Roztańczona Angelina. Wizyta Ani.
I raz, i dwa, i obrót, i finał wytrzymać. Jeszcze ciut. Bardzo ładnie, rybeńki. Lecz zanim wyjdziecie, mam dla was nowinę. Jestem pewna, że pamiętacie Anię Myszorską. Odwiedziła nasze miasto rok temu. Ania pochodzi z mojej pięknej ojczyzny Dakowi. Jej rodzice właśnie mnie poprosili, by dać jej lekcję baletu w Serowej Wólce.
O, to super nowina! Czyż to nie cudownie? Tak, będzie fajnie!
Chciałabym wiedzieć, czy ktoś z was przyjmie Anię pod swój dach?
Proszę, mamo, przecież ona nie sprawi nam kłopotu.
<laughs> Jasne, że nie, córciu. A gdzie będzie spać?
Ze mną, mamusiu. Tatuś wstawi nam łóżko.
O, o.
Co, tatku?
Będzie trochę ciasno.
I to przez całe lato.
Mamo, ja o to nie dbam. Chcę z nią dzielić pokój.
Hmm.
Tatku! Och, Aniu, to będą najpiękniejsze wakacje w życiu.
O.
Wszystko będziemy robić razem yy, i razem z Alicją.
Dzięki, Angelino. A co mogę z tym zrobić?
O, położę z moimi książkami, o ile to udźwignę. O, ups! <laughs> O, proszę, to nasza biblioteka. Będziemy się wszystkim dzielić. Co moje, to twoje, zgoda?
Jak te zimorodki?
Zimorodki?
Tak, w Dakowi mamy taką legendę o dwóch zimorodkach, które tak bardzo się przyjaźniły, że nie rozstały się już do końca życia.
O. O.
A gdzie to postawić?
E, na tej szafce nocnej. Ja śpię przy świetle.
Serio? A ja zawsze gaszę lampę na noc. Och,
Wyglądasz na bardzo szczęśliwą.
tak. <laughs> Pierwszy raz jestem tak daleko od mamy i taty.
Och, tutaj wszyscy cię pokochamy. Będziemy twoją rodzinką.
Ale no wiesz, czy ja się nadam? Jeszcze nigdy nie tańczyłam w balecie i nie mam baletek ani odpowiedniej spódniczki.
Nazywa się Tutu.
O!
E, och, O, proszę, pożyczę ci moją.
O, dzięki, Angelino.
Nie martw się, Aniu. Będę się tobą opiekować.
Tak, tak. Bardzo dobrze, rybeńki. O, doskonale, Aniu. Naśladuj Angelinę. Tak jest. Bardzo ładnie, myszulki. No a teraz odsapniemy. Minutkę.
Och, świetnie tańczysz, Aniu. Jakbyś od lat była w balecie.
Masz fajne tutu.
Podoba mi się. Tak, jest śliczne, Aniu. Jest mo... Masz ładne tutu.
Je.
<laughs> Szkoda, że masz łaciate ucho. Jesteście zazdrosne, bo Ania tańczy dużo lepiej od was.
Proszę o ciszę, rybeńki. Jak zapewne wiecie, wkrótce mamy występ dla waszych rodziców. Więc niech każda z was wybierze partnerkę, by razem przygotować jakiś taniec.
Fajnie.
E, e, panno Lili, czy ja mogę zatańczyć z Anią?
Będziemy zimorodkami, jak w tej starej legendzie.
Och, duet zimorodków, czyli taniec przyjaźni. Cudownie, złociutkie, to wspaniały pomysł. Po prostu cudnie, rybeńki. A ty, Aniu, tańczysz naprawdę dobrze.
Dziękuję.
Pozwól na słówko, Angelino Złotko. Balet z Dakowi znowu wystąpi w Królewskiej Operze i chyba dobrze by było, gdybym zabrała tam Anię, prawda?
Och, e, tak, panno Lili.
I przekaż mamie, że z rozkoszą wpadnę do was na kolację.
Dobrze. Hopsa! Panna Lili zawsze zabierała mnie. To nie jest fair.
Na pewno zabierzecie w przyszłym roku. Skoro Ania pochodzi z Dakowi, to panna Lili chce jej zrobić frajdę.
Hmm.
Mogę dać Poli butelkę mleczka, proszę pani?
Och, oczywiście, Aniu, masz podejście do dzieci.
Ja chyba też.
Naturalnie, córeczko.
Proszę, Angelino, nakarm ją.
Chodź tu, Poli. Och.
Och, delicje, Matyldo, i nawet lepsze niż zwykle.
To zasługa naszej Ani. Kazała mi dodać paprykę.
Nauczę też panią, jak się robi suflet z gałką muszkatołową i rokpolem.
O.
To przepis mojej mamy.
Mmm, aż mi ślinka cieknie. Mm.
A, y, a co pani sądzi o kostiumach zimorodków?
Moja rybeńko, są przepiękne. Masz taką utalentowaną mamę i zdolną koleżankę.
Szybko opanowała sztukę tańca. Pewnie wkrótce wstąpi do Akademii Baletu w Dakowi.
Cóż, a może zagram na skrzypeczkach i zobaczę, jak tańczysz, Aniu? Hm?
Y, wykonamy taniec?
Zatańcz dla nas polkę z Dakowi, Aniu.
O,
Tu wszyscy są dla mnie tacy mili i dobrzy, ale tęsknię za wami.
to moje łóżko.
O, przecież my miałyśmy się wszystkim dzielić.
Tak, racja.
O,
Ale teraz to odwołuję.
o, dlaczego, Angelino? Czy coś się stało?
No właśnie, stało się. Jeśli chcesz wiedzieć, mam dość słuchania, jaka ty jesteś zdolna i o tym, jaka piękna jest ta twoja Dakowia.
Ale panna Lili tęskni za Dakowią i ja też, więc dlatego...
Tak, no to możesz sobie mieszkać u panny Lili.
O,
Ja śpię przy świetle.
o.
O. Czy już musimy wstawać? Aniu? Aniu? Gdzie jesteś? Aniu! O, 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 o,
Już, już, skarbie?
o, o. Ojej, widziałaś Anię, mamo?
Nie, nie ma jej u ciebie?
Och! O, e,
Halo? Witam, panno Lili. Ania jest u pani? Wielkie nieba, ja nie wiedziałam.
o, o.
Zawiodłam się na tobie, rybeńko. Bardzo. Jakbyś się czuła, gdybyś długo była z dala od rodziców, hmm?
Okropnie, panno Lili. Ojej, byłam dla niej taka niedobra.
I teraz Ania woli mieszkać u mnie.
Tak. Panno Lili, ja naprawdę bardzo żałuję. Czy mogłabym teraz przeprosić Anię?
Och, ależ oczywiście, rybeńko. Zaraz ją tu przyprowadzę.
O,
Yy, kochanieńka, jest mi bardzo przykro, ale Ania powiedziała, że nie chce cię widzieć.
o,
Może zaczekasz i pomówisz z nią w naszej szkółce.
Masz nowe baletki, ale ładne.
o, Aniu! O, Aniu!
Cisza, moje rybeńki. Dziękuję. A teraz przećwiczymy sobie wasze tańce na wieczorek dla rodziców.
Och, Aniu, najmocniej cię przepraszam.
Już nigdy więcej z tobą nie zatańczę, Angelino. Teraz chcę tańczyć z Alicją.
Och!
Bardzo mi przykro, Angelino.
Przecież to nie twoja wina, tylko moja. Nawet nie przyjęła moich przeprosin.
Ona po obiedzie znowu chce poćwiczyć.
Serio?
Tak, nad rzeczką, żebyśmy się lepiej wczuły w rolę zimorodków.
Przydałyby się wam kostiumy, co?
E, o tak! I to bardzo!
Może, y, a może poćwiczymy w tym?
E, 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 dzięki, Alicjo.
Ten jest twój. To przepiękne miejsce, Aniu, y, wymarzone dla zimorodków.
No to zaczynajmy. Chcesz od początku? Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Pa, para, pa, para. O!
O, przepraszam, Aniu, tak mi przykro.
Ja też cię przepraszam.
Obie zawiniłyśmy. Książę był cudowny, prawda?
O tak!
Dzięki, panno Lili, to było wspaniałe.
Najlepsze przedstawienie, jakie widziałam.
I pomyśleć, że nasza droga Angelina podejrzewała mnie, że nie zabiorę jej w tym roku na balet z Dakowi. <laughs> A przecież ja cały czas miałam trzy bilety. <laughs>
To nie do wiary, że już jutro wyjeżdżasz. Chcesz trochę?
O, nie, dzięki, najadłam się. E, proszę.
Nie, możesz ją zatrzymać.
O, ale ja... E,
Proszę, co moje, to twoje. Pamiętasz?
dzięki, Angelino. <laughs>
O, o, chce mi się spać.
Mnie też. O, o.
<laughs> Nie, ja śpię przy świetle.
Ale ja wolę spać po ciemku.
<laughs> Nie gaś!
Gaszę!
Nie gaś!
Opracowanie i udźwiękowienie wersji polskiej na zlecenie Jim Jam Studio Eurocom. Reżyseria Dorota Kawęcka. Dialogi Dorota Filipek-Załęska. Dźwięk i montaż Sławek Gładyszewski. Kierownictwo produkcji Jerzy Wiśniewski. Udział wzięli Magdalena Krylik, Katarzyna Łaska, Beata Jankowska, Agnieszka Kunikowska, Iwona Rulewicz, Katarzyna Skolimowska, Elżbieta Gertner, Anna Apostolakis, Cezary Kwieciński, Stefan Knothe, Krzysztof Strużycki i inni.